Jakie słabe strony polskiej ochrony zdrowia ukazała pandemia?
Musimy pamiętać jedno, że na pandemię nikt nie był przygotowany. To, że pandemia się wydarzyła, to spadło na nas tak naprawdę jak grom z jasnego nieba. Doświadczenia innych krajów, które przeżywały pandemię przed nami, wskazywały nam kierunki. Myśmy się mieli czas przygotować się do pandemii o wiele lepiej niż Włochy czy, czy kraje basenu Morza Śródziemnego, gdzie, czy Chiny, które jakby pierwsze zmagały się z tego rodzaju zachorowaniami. Natomiast oczywiście, że te przygotowania wymagały dużo zmian legislacyjnych, chociażby wprowadzenia ustawy, która regulowała w pewien sposób działalność ochrony zdrowia, zmniejszenie, jak to się mówi, znaczenia zamówień publicznych, chociażby przy zakupach sprzętu, no było jednym z kluczowych działań, które pozwoliły na szybsze przygotowanie ochrony zdrowia do, do zakupów niezbędnego sprzętu, który miał ratować pacjentów z koronawirusem. Problem na pewno dostępności do nowoczesnego sprzętu, respiratorów czy, czy stanowisk intensywnej terapii był dosyć sporym problemem na początku, kiedy baliśmy się dużej liczby zachorowań wymagających specjalistycznego leczenia. To się nie wydarzyło na szczęście i my tą pandemię jako, jako naród polski naprawdę przeszliśmy obronną ręką, bo mówimy tutaj o kilkunastu tysiącach osób hospitalizowanych w stosunku do setek tysięcy w innych krajach. Natomiast jedno, co widzieliśmy, to, to przełożenie jakby szali diagnostyki pacjentów z koronawirusem na system domowej detekcji tego, co się wydarzyło, no nie zadziałał w pełni, ponieważ i ratownictwo medyczne, które nigdy nie leczyło gorączek, zostało postawione w pewnym momencie na baczność do tego, żeby udzielać pomocy pacjentom z zachorowaniem o różnej etiologii, jak bóle w klatce piersiowej, bóle brzucha i dodatkowo bagażem ewentualnie podejrzenia gorączki, czyli ewentualnej infekcji. W pewnym momencie czynniki epidemiczne się przestały liczyć, czyli wywiad, obecność w obcych krajach, czy, czy kontakt z innymi osobami. Widzimy, że teraz koronawirusa może mieć każdy i tak naprawdę nie wiemy, w którym momencie ta transmisja miała miejsce. I, i to jest duże wyzwanie, jak w tej chwili skutecznie diagnozować, szybko diagnozować, żeby odciążać szpitale przed masowym tak naprawdę masowym Obserwowanym sezonem grypy, który, który nas czeka i tak naprawdę innym źródłem podniesionej temperatury jako jednym z objawów infekcji koronawirusem. Musimy w tej chwili wszystko postawić na szybką diagnostykę, na możliwość odciążenia szpitali z przypadków wątpliwych i słuszna w tej chwili decyzja ministerstwa o, o zmianie strategii, jeżeli chodzi o szpitale jednoimienne, bo pozwala to tak naprawdę na leczenie chorych z przewlekłymi stanami niezwiązanymi z koronawirusem, które tak naprawdę duże ośrodki, które zostały postawione jako szpitale jednoimienne, zostały wyłączone z leczenia pacjentów przewlekłych i, i, i niestety, ale duży wolumen pacjentów pozostał, yy, który trzeba zagospodarować teraz i, i zacząć to przyjmować. I, i tak jak Centralny Szpital Kliniczny M S W I A otwiera się na, na pacjentów, yy, którzy nie mają związku z koronawirusem, do leczenia przewlekłych stanów i hospitalizacji tych osób. Zobaczymy, czy system, jak ktoś mówi, da radę, jeżeli chodzi o ilość miejsc zabezpieczonych w szpitalach trzeciego stopnia referencyjności. Te szpitale muszą być przygotowane na to, że w pewnym momencie przy zwiększonej liczbie zachorowań będą musiały się konwertować w większych obszarach dla hospitalizacji tych chorych, czy uwolnić więcej łóżek, które oczywiście zmniejszą jakby możliwości obsługi pacjentów ze stanami przewlekłymi niezwiązanymi z koronawirusem.
Jak pan zatem ocenia przygotowanie systemu ochrony zdrowia na jesienną pandemię?
Myślę, idzie to w dobrym kierunku. Mam nadzieję, że decyzje nie będą się zmieniały zbyt często, aczkolwiek powinny się zmieniać płynnie w zależności od sytuacji. I miejmy nadzieję, że decyzje zarówno Głównego Inspektora Sanitarnego, jak i Ministra Zdrowia oraz wojewodów, którzy są odpowiedzialni za to, będą przemyślane i odpowiednio wcześnie prezentowane celem przygotowania ewentualnych zmian w systemie zarządzania szpitalnictwem.
Wiemy, że w polskiej służbie zdrowia doskwiera niedostateczna liczba lekarzy oraz słabe finansowanie. Jakie mogą być tego konsekwencje?
No tutaj, jeżeli chodzi o liczbę lekarzy, myślę, że jeżeli lekarze zaczną leczyć, a nie będą zajmowali się dodatkowymi rzeczami, które jakby są w zakresie ich obowiązków, chociażby dokumentacją medyczną, która w tej chwili jest odciążona poprzez elektroniczne systemy, elektroniczna recepta, elektroniczne skierowanie w przyszłości, czy, czy dostęp do zwolnień elektronicznych w ramach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, to są tak naprawdę instrumenty, które zmniejszą obciążenie lekarzy, jeżeli oni się tego nauczą, bo początkowo, jak wiemy, zawsze wymaga to pewnego rodzaju zintensyfikowanej pracy, żeby nauczyć się obsługi, ale myślę, że w tym momencie lekarze, ich liczba będzie wystarczająca w stosunku do obsługi pacjentów z koronawirusem, jeżeli będzie dobrze zaplanowana.
Jak pan ocenia jesienną strategię walki z koronawirusem?
Moim zdaniem te propozycje, które powstały w porozumieniu Ministerstwa Zdrowia i, i wojewodów w stosunku chociażby do, do szpitali jednoimiennych, są trafnymi decyzjami, natomiast no, życie pokaże, jeżeli chodzi o liczbę zachorowań, czy, czy te decyzje będą długotrwałe, czy, czy będą wymagały jednak zmian i konwersji do powrotu do szpitali jednoimiennych.